O dobra, on skończył zaraz. O nie, on mnie zauważył! Uciekaj szybko, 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 szybko! Umówiłem się właśnie w tym miejscu z chłopakami, że zaraz pójdziemy pośledzić troszeczkę prześladowcę i może dowiemy się czegoś nowego, więc oni zaraz powinni tutaj być koło tej fontanny, no bo przecież to jest nasze miejsce spotkania. Wy oczywiście oglądacie odcinek do samego końca, bo możliwe, że pojedziemy znowu do prawdziwego życia. O, Bolo się pojawił, co jest?
Cześć!
Siemano, jestem też.
Siemano!
Dobra chłopaki, cieszę się, że przyszliście, tylko jak zwykle ktoś się spóźnia. Gdzie jest Papilon? On się jak zwykle musi spóźnić, no to jest po prostu niemożliwe, no.
Gdzie jest pan?
Ja nie mogę.
No, on tak zawsze ma, wiesz, jemu się nie śpieszy wstawanie z łóżka.
A może go po prostu nie ma?
No ale jak go Bolo może nie być, jak skoro umawiamy się wszyscy w czterech, że tutaj się spotykamy i idziemy po prostu po prześladowcę. No to jak się wszyscy razem spotykamy, to raczej powinniśmy być tutaj wszyscy, a nie Bolo
Poczekaj, poczekaj,
Ej, nie ma go, Lolo!
uciekłeś.
Nie ma go!
Bolo poszedł do domu od Pawła, poczekaj, chodź, chodź z nim.
Czekaj, nie ma go tam?
Nie ma go, nie ma go, chłopaki!
No?
Czekaj, sprawdźmy ten dom, ale on przecież...
Nie ma go w domu, patrz, szukam!
Gdzie on jest w takim razie? Przecież no, ale pamiętacie, no umawialiśmy się wszyscy, że tutaj będziemy razem?
No tak, na pewno.
Ale go nie było.
Może poszedł gdzieś, nie wiem.
Ale gdzie miał pójść, Bolo?
Do sklepu czy coś.
No, wystawił mnie? Ej.
Czekaj.
No ale przecież się umawialiśmy.
Dobra, no.
Dobra, no to jest akurat troszeczkę dziwne.
Dobra, to bez niego, Lolo, bez niego poradzimy sobie.
No ale bez niego myślę, że dobra, to wiecie co?
Chyba.
To chodźmy może... A, czekajcie, żeby nic sobie się nie stało. Ała, spadłem z dołu, spadłem na dół. Dobra, to wiecie co?
Na luzie.
Idziemy bez niego. To było bardzo słabe, że on nas wystawił, więc idziemy tak naprawdę bez niego. No i co? No dobra, chodźcie w takim razie. No to chłopaki, dobra, jesteście gotowi, możemy iść w takim razie, idziemy tam do...
Dawajcie, dawajcie, dawajcie.
Ej, stop, stop, stop! Chodźcie.
Co?
Gdzie?
Koło mojego pomnika widziałem Paliona!
Co?
Serio, widziałem Paliona tam!
Co ty gadasz?
Co? Nie ma go tam, ja tam nic nie widzę.
Nie ma szans.
Ale on był tam, chodźcie szybko, szybko, elektry weźcie!
Nie ma szans.
Dawajcie koło pomnika, koło pomnika!
Nie no jak?
Tylko czekajcie, czemu on tam idzie?
Czekaj.
Chodźcie, o, idzie, idzie!
Ej, widziałem go, widziałem go.
Dobra, chodźcie, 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 koło pomników na razie, koło pomników, koło pomników!
Dobra, jestem, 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 jestem.
Ej.
On tam poszedł w tamtym kierunku!
Właśnie widziałem, właśnie widziałem, ale dlaczego
Ej, jak myślisz,
Ale
on tam idzie?
po co on tam idzie?
dlaczego on tam idzie? Dobra, chłopaki, my chyba dzisiaj powinniśmy nie śledzić prześladowcy, ale pośledzić Paliona trochę, co?
Patrz. Ej, jest tu, jest tu.
Widzisz go tam, Bolo? Idzie.
Czekajcie, czekajcie, dajmy mu trochę odejść, bo on nas może zaraz usłyszeć.
Patrz, jest tu, jest tu,
Bądźmy trochę dalej.
Tak, tak, tak.
jest tu, jest tu, jest tu.
Chodźmy, chodźmy, bo nas zaraz serio usłyszy.
Uważaj!
Dobra, ja mam niewidkę, macie niewidkę. O, ja mam trzy niewidki, chodźcie, chodźcie.
Mam dwie, mam dwie.
O, to możesz dać.
Patrz, ja mam dwie.
Dawaj, dobra.
Dzięki!
Wypijmy niewidkę i śledzimy teraz Paliona, bo to, co on robi, jest mega podejrzane.
Dobra.
Dobra, chodźcie. I dobra, musimy na razie polećmy za nim.
Chodź.
On gdzieś w ogóle poszedł w tym kierunku. Ej, czekaj.
Ale no chyba piechty idzie, czekaj.
Lolo, elytra, elytra, Lolo.
A, racja, racja. Czekaj, czy on, gdzie on, widzicie go?
Gdzie on jest?
On chyba poszedł, nie ma go na tostowie, on chyba gdzieś poszedł dalej.
Czekaj. On podleciał, on podleciał. Chyba, czekaj.
Nie widzę, nie widzę go, nie widzę go.
Czyli czekaj, ej, czyli on idzie do prześladowcy?
Ej, możliwe, że on tam w ogóle poszedł, ale czekaj. On chyba idzie lasem.
Ale...
No ja go nie
Ej,
Dobra, to
widzę, poczekajcie, jakby tam
niemożliwe.
chodźmy, lećmy w kierunku właśnie tego domu, może go gdzieś tam zauważymy właśnie.
szedł.
A widzicie go w ogóle, czy nie?
Na razie go nie widzę, na razie go nie widzę, ale to jest podejrzane.
Dobra.
Dlaczego on miałby iść do domu prześladowcy? Dobra, jestem już tutaj w okolicach, ale go tutaj chyba nie widzę, czekajcie.
Czekaj. Ej, ja go widzę, ja go widzę, cofnijcie.
Gdzie jest, Bolo?
On idzie lasem, cofnijcie jakby na tostowo.
A, on jest lasem, tak?
Okej.
Na tostowo cofnijcie, na tostowo.
Dobra, dobra, to my jesteśmy na tej górze.
A, czyli na Tostowie dopiero jest?
Tak.
Okej, dobra, ja tutaj jestem, ja tu jestem.
Przy tej kolorowej wieży, patrz tutaj, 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 tutaj.
Kolorowej wieży, ja tutaj jestem, zaraz go pewnie zauważę.
Skaczę. Widzisz, widzisz, widzisz?
No dobra, dobra. Czekaj, czekaj, Deyv, uważaj.
Nie.
Patrz, przy kolorowej wieży u góry, u góry.
U góry, ja tutaj jestem, Bolek.
Ja tu lecę, patrz.
Widzę ciebie, no jestem obok ciebie.
No i tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, tu jest, patrz.
Tu jest?
Aha, że tam.
Jest, tu jest, tu zdejmuję rytle.
Dobra.
Od razu.
Słuchajcie go, słuchajcie go, jak go zauważycie.
A widzę go, widzę, widzę, widzę go.
Patrzcie.
Dajcie znaka, dajcie znaka. Okej, on tam idzie, tak?
On idzie, on tu idzie.
Tak, chodź do nas.
Tak, tak, tak.
Tylko dlaczego on tam idzie samemu? Mieliśmy iść tam wszyscy razem.
No właśnie, ja też mnie to ciekawi, czekajcie.
Dobra, widzi go Deyv, tam zszedł na dół?
Ej,
Aha, czekaj, muszę tutaj bardziej...
może on też ma sojusz.
On mi zniknął mi.
Kurczę, znowu go nie widzę.
Dobra, wiecie co?
Jest tu!
A widzę, widzę, na drzewie jest tutaj.
Przy tym domu, przy tym domu jest, przy tym domu jest, praktycznie.
Przy tym domu?
Tu schodzi, schodzi. Chodź.
Tak, na drzewie na górze.
Chodź, tu, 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 patrz, chodź.
A, dobra, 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 no.
Widzisz go?
Czekaj, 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 ja go nie widzę, widzowie, czy wy go widzicie?
Patrz. On mnie słyszy.
Chodź, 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 chodź
Ej, dobra,
Przy
tutaj bardziej, tu chodź.
chłopaki, widzę go, widzę go!
domu, przy domu jest, do domu wchodzi.
On tam pobiegł, ale czekajcie, zjem tylko.
Tak.
Ale dlaczego on tam w ogóle pobiegł? Przecież to jest jak mega podejrzane.
Tak.
Dobra, chodźcie, ustawmy się może.
Gdzie?
Zbiórka w jaskini, w której zawsze się mamy zbiórki.
Dobra,
O, dobra, dobra,
Ała!
dobra, dobra.
dobra.
Bo mi serce, zapomniałem, że nie mamy litry.
Lecę.
Dobra, chodźcie tam, chodźcie.
No.
Tylko
Czekaj.
Jestem.
żebym tylko nie zginął, żebym tylko nie zginął, bo ja mam mało życia.
Jestem!
Tak, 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 tak.
Nie! Zginąłem, dobra.
Nie!
Ja już do was idę. Dobra, chłopaki, no musiałem zmarnować drugą niewidkę na to, żeby tutaj przyjść, ale słuchaj, jest najważniejsze, że jesteśmy teraz wszyscy tutaj w tym miejscu razem. Dobra, macie pomysły, o co tu może chodzić w ogóle?
Czekajcie, no.
Ja myślę, że on może mieć też sojusz jak ja. Albo coś gorszego.
Ale... No ale czemu sojusz?
Nie, sojusz nie, nie, nie.
On by nam powiedział chyba, gdyby miał sojusz, ale dlaczego?
Ej, w sumie.
Patrzcie, my się umawiamy wszyscy razem, idziemy do domu prześladowcy, a ten idzie sam, bez nas!
Może wyruszył sam już na przygodę i nie chciał z nami iść.
Wiesz
Może
Może on się
co?
wziął sprawę w swoje ręce.
czuje lepiej jak jest sam.
O!
Okej, no to ma jakiś sens, ale no nie wiem, wiecie co, chodźmy może do środka tego domu, tylko żeby nas nie zauważyły potwory, więc zdejmijmy elytry może i chodźmy do drzwi.
Jak prawdziwy Sigma. Ile tych potworów. Dobra, dobra, dobra.
On tam jest?
Lecimy, no chodźcie.
A Deyv już jesteś tam w środku, dobra, chodźcie.
Ja już tutaj wleciałem. Tak na ryzyku.
Musimy go znaleźć i gadajcie cicho, żeby nas nie usłyszał.
No.
A właśnie, a może od niego coś usłyszymy? Dobra,
Jest u góry! Ja widzę go.
Jest?
dobra, u góry to ja już
Dobra.
Dobra, nie
biegnę do...
Ej, uważaj, uważaj.
moby!
Pułapka, pułapka, pułapka.
Chodź, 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 chodź. Słyszysz, to gadał Palion, gadał Palion.
O!
Uważaj, bo tu są pułapki na schodach.
Podajcie stąd!
Chodźcie do góry, chodźcie do góry.
On walczy z potworami, walczy z potworami, widzę go tam.
Jest tyle pułapek.
Widzę właśnie, te pułapki są tutaj, no.
O!
On tam...
Kurde, to jest tak dobre.
Co jest dobre? O co mu chodzi?
Ej no.
Uwielbiam ten item, naprawdę.
Jaki item, co?
Ej, on mówi o radarze, radarze mówi.
O radarze mówił, dobra.
O tym, co wykrywa ruchy, ale czemu?
Tak.
On tutaj w ogóle jest w jego tego jakby pomieszczeniu tam.
Się tyle dzieje, na Palionowie jest nudno.
Patrz.
Co? Napoleonowi się jest nudno, a tu się tyle dzieje?
O co mu chodzi?
Dobra, odpalam kompa.
Co?
Czemu on wchodzi na kompa?
On gada.
Ej, dobra, on, słuchajcie, to jest jedna rzecz sus. Gdyby on powiedział, że wchodzi na kompa prześladowcy, to by powiedział, odpalam kompa prześladowcy, a on powiedział, jakby to miał być jego komputer.
No właśnie.
On normalnie tutaj gra tam.
Ej.
Dobra.
Jakby to był jego kąt.
Prześlij pliki z Palionowa.
Jest prześladowcą?
Co?
Co?
Co? Co?
Nie.
Plik.
Przecież plik jest Palionowa.
Dobra.
Nie, nie, nie.
Fotę zrobiłem mu.
Rób zdjęcia, rób
O co tu chodzi?
O nie, zrobiłem zdjęcie, o!
zdjęcia.
O nie, o nie. On tutaj jest obok mnie, on przebiegł obok mnie, Bolo, uważaj!
Uważaj. Uważaj.
On idzie, on wraca teraz na Palionowo?
On ma nawet starą, wygodną kanapę.
Uważajcie tam, uważajcie tam.
On gadał jakieś o tej kanapie coś, ale nie słyszałem, co on powiedział.
Patrz.
On powiedział tylko, że... Nie, czekajcie, czy on powiedział, że mam fajną kanapę? Nie, to było chyba inaczej, ale...
Dobra, naprawdę czuję się tak w domu.
Wygodną.
Nie! Dobra, to już jest sus, to już jest naprawdę sus.
Ja nie rozumiem, o co mu chodzi.
Gdzie on pobiegł, Bolo, widzisz go?
Uważaj, pułapka. Tak, tu jest, patrz, patrz, patrz.
Na dole.
Czy on tutaj jest, chodzi cały czas? Dobra, to jest podejrzane. Bardzo mi się to nie podoba.
Podoba mu się.
Dobra, ja robię mu zaraz fotę, zrobię mu zaraz fotę. Bolo,
To jest
Zrób, zrób, zrób.
odsuń się.
idealne.
Dobra, czekaj. Dobra, dobra, fotę mu robię! Mam fotę, mam fotę.
Rób.
Zrobiłem fotę.
Dobra.
Ej, co to było?
O nie!
Cisza.
Cicho, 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 cicho.
Tu są.
Co to było?
Cisza.
Dawaj, Bolo, Bolo. O, nie.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Co to było?
Nie, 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 Bolo, żeby cię tylko nie trafił! O, się proszę, żeby cię tylko nie trafił.
Jest tu ktoś?
Cicho. Nie mów Bolo nic.
Przyczepię się do pajęczyny.
Co?
Jest tu ktoś?
Dave, on do ciebie wchodził!
Ja nie mogę, jak byłem blisko!
Uciekaj, Bolo, uciekaj, uciekam z tego, uciekam z tego.
Blisko!
Chodźcie przed dom, chodźcie przed dom, chodźcie przed dom, chodźcie przed dom.
Uważajcie na pułapki.
Tak, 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 chodź przed dom, do jaskini, do jaskini, do jaskini. Szybko,
Do jaskini do góry, dobra?
Słyszę, jak ktoś ucieka, słyszę, jak ktoś ucieka.
tak, do jaskini, do góry. Nie, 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 nie.
Szybko, szybko, szybko.
Otwarte drzwi były, kto tu jest?
Dobra, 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 jestem w jaskini, jestem w jaskini.
Kto tu jest?
On tam jest? Widzicie go?
Gdzie jesteście?
Jestem na dole jeszcze. Ej, goni mnie.
Bolo, on cię goni! Fotę mu zrobiłem, fotę mu zrobiłem.
Wracam do domu.
Dobra, wraca, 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 chodźcie do jaskini, chodźcie do jaskini.
Idę, idę, idę.
Jestem na górze, jest Dave'o, Bola widzę, tutaj. Tak, tak, już poszedł, już poszedł.
Poszedł.
Jestem.
Poszedł.
Okej, dobra, dobra.
Jestem!
Mam trzy foty, mam trzy foty i to jest akurat mega sus, bo te foty, poczekajcie, to jest to, to jest to, to jest to.
No.
Pierwsza fotka to jest taka, jak on po prostu patrzył na ten dom i mówił, że czuje się jak w domu, co to w ogóle ma znaczyć?
To jest niemożliwe, że on tak w ogóle powiedział.
Dziwne, nie? Mega, to w ogóle nie jest do niego podobne.
Mega dziwne, dobra, zdjęcie przed domem, no to jest akurat zwykłe, ale kolejne zdjęcie jest mega ważne, bo mam zdjęcie, jak on sobie normalnie, nie macie może ramkę?
Nie. Pokaż. Właśnie.
Nie macie ramki, dobra, trudno. Mam zdjęcie, jak on gra na kompie, albo wgrywał coś na kompa prześladowcy i mówił, że to są jakieś pliki Palionowa, coś tego typu.
Postaw tutaj.
O, dobra, dobra, to ja to zdjęcie dam, to zdjęcie jest akurat bardzo ważne.
Jest.
On o tym zdjęciu, znaczy na tym zdjęciu mówił, że właśnie wgrywa jakieś pliki na Palionowo.
Patrz.
Ciekawe dlaczego. O co to w ogóle chodzi, nie? Trzeba to jakoś rozwiązać, nie wiem.
Ale czekaj, może on po prostu, a może on po prostu odcinek tam nagrywał.
Odcinek?
No...
Dobra, wiecie co? Ja idę to sprawdzić, idę tam zobaczyć do prawdziwego życia i ja tu wrócę i zobaczę i pogadamy z nim sobie, dobra?
Ej, ale...
Dobra, ale uważaj,
Dobra.
Dobra, dobra, to wiecie co?
uważaj na siebie.
Ja może wyjdę z serwera, a wy może idźcie już na Palionowo, żeby nie było sus,
Dobra, dobra.
Dobra.
dobra? To ja wychodzę z
Dobra.
Dobra.
serwera w takim razie, dobra chłopaki, zaraz się słyszymy. O, ja nie mogę, ale tutaj leje, to jest taka pogoda tragiczna, o patrzcie tylko to, jak tutaj leje.
Normalnie to jest tragedia, no wyszedłem na chwilę i jestem cały mokry od razu, no kurde. O, dobra, całe szczęście tutaj nie ma takiej tragedii, ale dobra, sprawdźmy, czy gdzieś tutaj może być papilon. No tutaj nie ma go, ale tu jest w ogóle tak strasznie ciemno. O, co to był za dźwięk? Ja nie mogę na coś. O, dobra, muszę wytrzeć kamerę, bo jest cała mokra. Ale dobra, powolutku, po cichutku trzeba wejść na górę. Dobra, tu nikogo nie ma. Tu nikogo nie ma, ja nie mogę, ja się tak strasznie tego wszystkiego boję, patrzcie tylko na to! W ogóle pogoda jest tragiczna, ja nie sądziłem, że tutaj naprawdę tak leje. O, okej, latarka mi działa? Czy nie działa? No działa ta latarka, czy nie działa? No, dobra, o, działa ta latarka, dobra, jak latarka działa, to już całe szczęście, że będzie wszystko przynajmniej ładnie widać. Dobra, czy coś tutaj mamy? O, teraz widać na dole przynajmniej wszystko. Dobra, musimy teraz tutaj wejść i zobaczyć, czy nie ma niczego w środku. Ojej, zgasło mi na chwilę światło. To jest przerażające. Halo? O, ja nie mogę, czemu to jest tak głośno? Patrzcie to! Co to w ogóle jest? Są jakieś rzeź, fuj, jakieś papierosy, fuj! Kto to w ogóle jest, ten prześladowca? Pali? O, bo to są może budowlańcy, którzy tutaj to budowali. A, to wszystko byłoby jasne. Ale zobaczcie, o, w tym miejscu tą maskę znaleźliśmy, a tej maski nie ma, bo ją ukradłem. Ciekawe, czy prześladowca się tego dowiedział i czy jest na mnie bardzo zły. O nie, latarka mi się psuje, ona co chwila mi gaśnie, co chwilę mi gaśnie ta latarka. Ale nie ma tutaj nigdzie papilona, a to jest zły znak. Znaczy, w sumie dobry znak, ale z drugiej strony zły znak. Chodźcie może na górę. Zobaczymy, czy na górze może on gdzieś tutaj jest, tylko muszę być bardzo cicho, żeby jakby był, to by mnie nie usłyszał, bo troszkę jestem tutaj nielegalnie, no wiecie, no nie powinienem tutaj tak naprawdę być. Ale dobra, wchodzimy na górę, w ogóle zobaczcie, jak ten deszcz słychać, jest tak strasznie głośno. Oj, oj, oj. O, tam jest! Patrzcie, papilon tam jest, papilon tam jest! On coś tam gada, słyszycie? Muszę podejść bliżej, bo on jest normalnie na kompie prześladowcy, czy wy to widzicie? Co on w ogóle tam wyprawia? Tajną bazę? Co? Dobra, ukryję się może za tym.
Bo inaczej będzie po prostu przypał.
Jakiś przypał, gada o jakimś przypale, ale
Lajkujcie filmy jak najwięcej i
on kończy nagrywać odcinek?
Tak, dobra.
On nagrywa odcinek tutaj? Co? Ale ja nie mogę. Może mam nadzieję, że mnie tutaj nie będzie widział.
To wszystko będzie
On buduje jakąś tajną bazę tutaj buduje? Co? To jest akurat podejrzane, ale jest taki szum, mało co w ogóle go słyszycie pewnie, co? To jest prześladowca.
Wiadomo, jest ciekawe.
Co?
To może
Co on w ogóle powiedział? Powiedział, może to ja jestem prześladowcą? Nie no, ale on nagrywa zwykły odcinek po prostu na kompie prześladowcy. Ja myślałem, że to jest on.
Wiadomo, czy to bolo? Możliwe, bo ma sojusz.
Nie no, on powiedział, że ja jestem prześladowcą, co on w ogóle gada tutaj?
Nagrywa właśnie w tym miejscu. Ciekawe, co się Działo jeszcze w następnych odcinkach.
Co on w ogóle gada? O dobra, on skończył zaraz. O nie, on mnie zauważył! Uciekaj szybko, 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 szybko! On mnie zauważył, ja nie mogę, ale będzie teraz ogromny przypał! On miał mnie nie zauważyć, bo jakby teraz zauważył, to będzie ogromny przypał! Ja nie mogę, tak leję, ale muszę uciekać w takim deszczu! Muszę uciekać w takim deszczu! Okej, dobra, jesteśmy już po prawdziwym życiu! To było mega przypałowe, co się tam wydarzyło! Ale musimy iść powiedzieć wszystko chłopakom, no i w sumie pogadać troszkę z Palionem, bo wiecie co, no sytuacja się nam troszeczkę rozjaśniła. No dobra, ale no powiem to chłopakom, no i w sumie no tak naprawdę troszeczkę nasze oskarżenia, no wiecie, no to było sus, to prawda, to było sus, ale no trzeba powiedzieć chłopakom, żeby się tak nie martwili.
Nie strzelaj!
I moja ma 5 mm.
Oddam ci wszystkie pieniądze, nie strzelaj, oddam ci wszystkie
Co jest,
Moja ma
pieniądze!
chłopaki? Co wy robicie?
5 mm lufy.
Sorry.
Pamiętaj.
Dobra, chłopaki, bo wy tutaj gadacie, gadacie, a ja mam dla was informację z pierwszej ręki.
To.
Jaką? Palion jest prześladowcą.
Byłem tam, widziałem go i faktycznie grał na kompie prześladowcy, tylko, wiecie co, wydaje mi się, że on tam nagrywał po prostu zwykły odcinek na swój kanał.
Ja nie mogę.
Co ty gadasz?
No, tak mi się wydaje, ale jest jeden, jest lipa, bo on mnie zauważył.
Ej! Ale czekaj! On ci za... Nie!
Co?
No, czyli on będzie na mnie zły, że go śledzę, że mu nie ufam i zaraz pewnie powie, że to jest koniec przyjaźni i no, to muszę też z nim pogadać, bo...
Nie! O nie.
Czyli on wie, jak ty wyglądasz w prawdziwym życiu, ja idę się go spytać.
Ej! Słuchaj!
No ej!
Słuchaj, słuchaj!
On nie powie tobie! A co...
Ej, lolo, lolo, lolo. On mi wybaczył, że ja się włamywałem do jego domu, ale ty jesteś dwa razy starszy.
Co, Bolo?
To się tak wkurzy.
Dobra, to wy wszyscy razem...
Haha.
Dobra, mam pomysł.
Masz przesłane.
Wyjaśnimy mu, że to był pomysł Bola, bo śledziliśmy Paliona i Palion był sus.
Nie! Nie!
Dobra? Dobra, to
Dobra, dobra.
Nie, nie, nie!
chodźcie do niego do domku, chodźcie do niego do domku i mu tak powiemy.
Nie! Nie mów tak!
A mam nadzieję, że nie będzie jakoś bardzo na mnie zły.
Nie mówimy tak!
No czemu nie? O!
Halo, Paweł!
Lolo!
Muszę ci, Paweł, coś powiedzieć.
Czemu? Czemu śledzisz mnie cały czas?
Dobra, słuchaj, to musimy ci wyjaśnić. Sprawa wygląda tak, że Bolo kazał...
Lolo nam kazał ciebie śledzić, ja już z nim nie wytrzymuję, wszystko wina
Jak Bolo?
No Bolo.
Lola, zmusił mnie i Bola. Nie, to Lolo nam
Tak, tak nie
Co?
kazał, zabrał nas.
będzie! Nie, nie, nie!
To Lolo?
Powiedzcie teraz całą prawdę, bo inaczej użyję mojego 55 mm minigana.
Ale jaką prawdę, Bolo? Przecież prawdę... Dobra, powiem ci prawdę, słuchaj.
Dobra, o co wam chodzi? Lolo mnie
Włamał się, włamał
Dobra.
śledził, ja włamałem się na komputer prześladowcy, żeby coś zrobić.
się.
Słuchaj, prawda jest taka, że po prostu my umówiliśmy się przecież przy tej fontannie, a ciebie tam nie było, jak zwykle się spóźniłeś i widzieliśmy, jak samemu idziesz do domu prześladowcy. I wspólnymi siłami...
Nie mogłem czekać, musiałem się włamać na kompa.
No dobra, wspólnymi siłami poszliśmy po prostu za tobą, no i gadałeś mega sus rzeczy, powiedziałeś, że czujesz się tu jak w domu. I dlaczego tak powiedziałeś?
To
Dlaczego czujesz się jak w domu prześladowcy?
No właśnie.
jest dobre pytanie.
No właśnie, widzisz? Widzisz? Czyli co? To pewnie nadal pamiętasz, że to dom twojego taty, który sprzedał prześladowcy i temu tak pewnie powiedziałeś.
Nie, Jezus, mówiłem tak, bo to jest ten budynek obok mnie.
No dobra, no niech ci będzie, no. No i ogólnie to my zauważyliśmy, jak ty grałeś na kompie. Gdzieś tu miałem tak to zdjęcie, bo nawet już gdzieś zgubiłem. Ale w każdym razie mieliśmy zdjęcie nawet jak patrzysz na ten budynek i w ogóle zrobiliśmy ci zdjęcia i stwierdziłem, że muszę to zobaczyć w prawdziwym życiu.
I w prawdziwym życiu w sumie też tam byłeś, tylko że nagrywałeś odcinek i sorki w sumie.
Nie, no ja się włamałem na jego komputer, nie? Żeby zobaczyć jego konto.
No ja wiem, ale...
Ja bym się zdenerwował, jakby się ktoś włamał do domu.
Dziwne, dziwne, dziwne.
To dziwne.
No nie wiem, takie to... Chyba kombinujesz coś prześladowcą, mi się wydaje, tak.
O, właśnie!
Nie, no.
A może jesteś prześladowcą, co?
Wy jesteście nienormalni.
Ja się tej sprawie przyjrzę bliżej.
No, trzeba
Ja też.
Co wy w ogóle gadacie?
to sprawdzić, bo mi się wydaje, że ty masz coś za uszami, mój drogi.
Nie mam nic, ja nie jestem. Nie, no dobra, dobra, nie, nie, Lolo, serio?
Co? No serio, serio, no.
Jeszcze raz mi będziesz śledził w prawdziwym życiu, a nie ujrzysz światła dziennego Palionowa.
To co? Ej, czy to jest groźba, że mnie wyrzuci z Palionowa?
Dostaniesz bana.
No ja do ciebie codziennie jeżdżę tymi drogimi taksówkami, a ty takie rzeczy tutaj Lolowi
Szachmat.
No właśnie.
mówisz?
Deyv, przecież się tylko włamałem na jego konto.
No dobra, dobra, niech ci będzie, ale mamy na ciebie oko, bo to było strasznie sus. Dobra, chłopaki, teraz czas się rozejść i zająć się prawdziwymi problemami z prześladowcą.
Nie ma co tłumaczyć.
Papa.
Nada.
No dobra, no na razie, trzymajcie się. Dobra, widzowie, no lekka wtopa, ale mam nadzieję, że Papilon nie będzie na mnie długo zły, no ale wiecie, no miałem prawo podejrzewać, że to on może być prześladowcą. No ale trudno, bo zostawcie suba i łapkę w górę!